E, mam jeszcze mały problem. Chce mi się płakać na samą myśl i nie mam bladego pojęcia, co wykombinować z tym. Tego nie było.
O, byłyśmy siku. W męskiej łazience. W Lublinie jest bardzo dużo kozłów. Nie wiem czemu, bo nie słucha pani przewodnik.
Ale?
Ale ja wiem, jak to bardzo zabawne, to Maczek, McFlurry, fryteczki, wszystko jest na swoim miejscu.
O Jezu, bym się wywróciła.
Jesteśmy w Kazimierzu Dolnym. Nie jest to taki dolny, bo jest na samej górze. Dostałam przed chwilą kasztanem w buzie.
Mam dowód zbrodni.
Ja mam takie znieczulenie. Szczęścia życzę!
Hej kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jutro jadę na wycieczkę do Lublina i jeszcze do innych miast. I dzisiaj jest czas pakowania się. Ja ogólnie wiem, że ja muszę wziąć tyle rzeczy. Nie mam też takiego wewnętrznego ograniczenia, że mogę wziąć tylko taką walizkę, tylko no <laughs> mogę wziąć ile sobie chcę tak naprawdę, bo jedziemy autokarem, także nie ma żadnych wytycznych dotyczących tego, w co możemy, a w co nie możemy się spakować. Pierwsza rzecz to jest znalezienie walizki, bo mój brat pojechał na studia i nie mam bladego pojęcia, które walizki wziął, także liczę, że nie wziął małej albo średniej, w której będę mogła się spakować. Mam, znalazłam, yy, nie wziął ani małej, ani średniej, także yy, jeśli nie uda mi się spakować w tą małą, a są takie szanse, że nie uda mi się <laughs> spakować w tą małą, to yy, wezmę sobie tą średnią. Po prostu miałam taką obawę, dlatego że w tamtym roku wziął dużą i małą i nie miałam tej małej walizki na właśnie takie wyjazdy, czy wyjazdy nawet za granicę. Jezu, ja się zmęczyłam. E, dobra, więc wypiszę sobie wszystkie rzeczy, które muszę wziąć, bo mam to na telefonie, a nie będę mogła w trakcie wtedy nagrywać. Także wypiszę sobie to wszystko, co na pewno muszę wziąć. No i zacznie się pakowanie. Lubię się pakować, ale jest to stresujące, że jednak i tak czegoś zapomnę. Ale myślę, że ja już mam taką listę zrobioną przez wszystkie podróże w swoim życiu, że nie powinnam niczego zapomnieć. Dużo tego jest. Jeszcze tutaj musiałam sobie dorobić linijeczki, bo mi nie starczyło, mam tyle rzeczy do wzięcia. Mam jeszcze mały problem. Zamówiłam w środę wieczorem Kurtkę, bo nie mam żadnej takiej przejściowej kurtki do wzięcia. A ma tam być około dwudziestu stopni, więc jest to ciepło, ale nie na tyle chyba, żeby chodzić w samych bluzach. Więc zamówiłam tą kurtkę. W sumie to nawet dwie kurtki i liczyłam, że któraś z nich dzisiaj przyjdzie. Niestety na razie nie przyszło mi nic. Liczę, że to się jeszcze zmieni. Jestem też psychicznie nastawiona, że ona nie przyjdzie. W sumie to dopiero teraz zaczynam się nastawiać, że ona nie przyjdzie. Także trochę lipa. No ale dobra. Zacznę zbierać sobie wszystkie te rzeczy po prostu na dywan. I zobaczymy, czy dam radę się spakować w tą walizkę, bo jak ja patrzę na tą ilość rzeczy, to może być ciężko. Patrząc też tylko na to, że same bluzy i spodnie to jest bardzo dużo miejsca. No, no zobaczymy, no. Po lekcjach wpadłam jeszcze do Lidla i kupiłam takie przekąski, jedzonkowe rzeczy. Żyrawki, precelki, trzy takie musy różne. Wiecie, nie zjem tego pewnie w jeden dzień, no ale te musy na przykład mogę sobie pobrać nawet, nie wiem, w czwartek zjeść. Tak sobie przekąsić. Żelki, bułeczki serowe i takie bułki, z których po prostu zrobię sobie kanapki jutro.
Póki co wygląda to tak, jest tu bardzo dużo rzeczy. To są głównie rzeczy do wzięcia do plecaka, tak samo jak tutaj.
Chcę też wziąć suszarkę, bardziej suszarkę lokówkę, więc to nie są wszystkie rzeczy, tak samo jak ręczników. Jeszcze dwóch nie wzięłam, ale jest to mniej więcej tyle rzeczy, <laughs> które biorę i jest to dużo rzeczy. Zrobię teraz próbne pakowanie do tej walizki.
Spróbowałam się spakować w tą mniejszą walizkę i jak widać, no średnio mi to wyszło. A też nie chcę tego tak, wiecie, uciskać, pakować, boję się, że cokolwiek sobie zepsuję. Ja mam możliwość wzięcia większej, dlatego wydaje mi się, że wezmę tą. Na spokojnie udało mi się spakować do tej walizki, nawet tutaj troszkę jest miejsca, ale wiadomo, jeśli kupiłabym jakiekolwiek pamiątki, choć raczej aż takich dużych pamiątek to nie planuję kupić, ale jednak to będę miała na to miejsce, na spokojnie.
Wydaje mi się, że zabrałam wszystko. Koc i poduszkę biorę ze sobą, bo droga jednak będzie długa. Tak dogłębniej pokażę Wam, co ze sobą zabrałam. Także jak kogoś to nie interesuje, to możecie przewinąć do tej minuty.
Nie będę tutaj się rozpowiadać na temat tego, jakie rzeczy wzięłam, ale wzięłam jeden sweter, dwie bluzy, jedna jest bez kaptura, druga jest z kapturem. Wiadomo, podpaski, bo no mokre jest niestety na wycieczkę. Skarpety długie, krótkie, topy i koszulki.
Krótkie spodenki, nie wiem, czy je użyję, ale wzięłam sobie, gdybym chciała. Bielizna, wiadomo. Dresy, spodnie jedne, w drugich jadę. To jest na tyle stąd. Uwalona jest ta walizka, o kurde. Dobra, ja to wszystko na dywanie, nieważne. Mam jeszcze jeden top, w którym jadę jutro. Tak samo jeszcze jedną bluzę i dżinsy. I dalej, co tutaj mamy? Plastry, leki, cążki, bo ja się bez nich nie ruszam nigdzie. Wzięłam też herbaty, cukier i kisiele. Nie wiem, czy to użyję, ale ja zawsze lubię mieć herbatę przy sobie. Tu są buty dodatkowe.
One są takie. Ma padać, więc jeśli zamokną mi jedne buty, to będę miała problem, nie będę miała drugich i będę chodziła ciągle w mokrych.
Klapki pod prysznic. Tutaj są ręczniki i jest schowana suszarka, a tu do niej końcówka. Tak by, no nie zepsuła mi się podczas jazdy, więc jakoś ją tak w ręczniki tutaj owinę. Mam też opaskę na włosy do mycia twarzy, pianka i szczotki, grzybyki, które używam. Jeszcze foliki takie wzięłam na brudną bieliznę. Lubię, jak ona mi się wtedy wala po walizce. Po prostu wolę ją spakować w folijki, wcisnąć i, i tyle. Pokazuję Wam, co mam tutaj.
Zacznę od kosmetyczki, jeśli to mogę nazwać kosmetyczką. Gdzieś z takimi płynami, gdyby jednak coś mi się rozlało, to rozleje się to tutaj, a nie po całej walizce albo po całych moich kosmetykach. Więc mam wszystko tutaj podpisane, bo ja też no, często podróżuję, więc mam wszystko popodpisywane. Maska do włosów, szampon do ciała, płyn micelarny wzięłam. Miałyśmy wziąć z dziewczynami na spółę, ale nie dogadałyśmy się, więc po prostu wzięłam. Ja nie wiem, czy mogę wypowiadać to słowo. Olejek do włosów, termoochronę, płyn do higieny intymnej i żel do mycia twarzy. E, teraz przejdę do tej kosmetyczki. Tak, mam trzy kosmetyczki. Wszystko jest po prostu ułożone kategoriami, tak bym to nazwała. Więc tutaj mamy głównie skincare. Waciki i patyczki, dezodorant, pędzle do malowania się. W pojemniczkach mam żel do brwi, krem nawilżający i krem S P F, gumki do włosów, lanolinę, krem od dermatologa, niacynamidy, odżywka jedna, odżywka druga do rzęs i na końcu plastry na wypryski. W ostatniej kosmetyczce znajdują się rzeczy do makijażu. Jest w tym puder, dwie gąbeczki, zalotka, rozświetlacz, szczoteczka do brwi, korektor, róż, tusz do rzęs. Wyjazd mam jutro o szóstej trzydzieści, ale zbiórkę już, ma, już mamy jakoś tak po szóstej, także piąta pięćdziesiąt wyjeżdżam z domu, jadę po Oliwkę i jedziemy pod szkołę, co oznacza, że będę musiała wstać tak co najmniej o piątej. Będę musiała zrobić sobie dużo jedzenia, choć mam też dużo przekąsek, ja nie wiem.
Ja mam wrażenie, że to jedzenie mi zostanie i będę jeszcze je wpierdzielać w środę. Ale przynajmniej będę miała co jeść, tak? Plan na tą wycieczkę jest naprawdę napięty i dużo rzeczy będziemy zwiedzać. Nie przyszła mi ta kurtka do tej pory. Chce mi się płakać na samą myśl i nie mam bladego pojęcia, co wykombinować z tym. Bo ten płaszcz, tą kurtkę, którą mam, wydaje mi się, że ona jest za gruba i do tego niepasująca kompletnie do większości rzeczy. Uznałam, że jadę do Sinsaya zobaczyć i kupiłam <laughs> kurtkę. Może jest ona trochę za gruba. Z działu męskiego. Nie wiem. Była to decyzja na szybko, jak zawsze nie za bardzo przemyślana. Jest godzina osiemnasta, lecę, umyję się, <laughs> umyję włosy i to chyba tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro o piątej. Zrobiłam przymiarki wszystkich outfitów na całe te cztery dni i doszłam do wniosku, że bez sensu kupowałam tą kurtkę. Ja nie wiem, co ja sobie umaniłam w tym sklepie, że ta kurtka jest świetna, cudowna i idealna, ale ja w tych wszystkich ciuchach wyglądam w niej jak pompka. Ja po prostu sądziłam, że taka kurtka, ta, ona jest niby sportowa, ale bardziej jednak oficjalna, nie będzie mi pasować do dresów czy do bluz, jakichkolwiek bluz. Okazuje się, że nie, że pasuje jeszcze bardziej niż ta kurtka. No nic, no ja po prostu zwrócę tą kurtkę. Moja dwubiegunowość czasem nie ma po prostu granic. Porozwieszałam jeszcze wszystkie dżinsy, te dresy, bo one są jeszcze trochę mokre. Nie wiem jakim cudem. Rozwaliłam całą walizkę. Jest mi głupio, że tak się stresowałam, tak byłam zła na całe życie, że mi te kurtki nie przyszły i że nie mam tej bomberki na tą wycieczkę, a się okazuje, że ta kurtka, którą miałam w domu, jest jeszcze lepsza niż te kurtki. Uznajmy, że tego nie było.
O, byłyśmy siku. W męskiej łazience. Jakoś trzeba sobie radzić. Jestem z miasta.
Oh my god.
Znalazłam sposób w Lublinie. Znaczy, chyba nie, nie wiem co, ale Jan, Siema Janek.
Jan! Siema. O, mamy to samą ten cechę co ja.
W Lublinie jest bardzo dużo kozłów. Nie wiem czemu, bo nie słucham pani przewodnik, ale będziemy robić licznik.
Ale?
Na razie są trzy. Chodź, dotkniemy.
Elo.
Podobno jeden, jak, jak on, one co mają?
No, rogi, no.
Rogi? To jeden róg mówi o miłości, a drugi o e, pieniądzach.
Nie wiesz, ogony. Pieniądze.
I ja zawsze dotykam jednego, lewego chyba, i Maja, do... <laughs> i Maja dotyka prawego.
No takie najlepsze.
I e, zobaczymy w przyszłości, czy ja miałam miłość, czy pieniądze i tak samo ty.
Myślę, że nic.
No, też tak sądzę. On tam jest.
Tam jest jakiś.
Idziemy.
Ale nie tarany ludzi.
Nie interesuje mnie to.
Polka, idź się wykąp.
Romantyko. Weźmy go.
Nie, nie był on.
A nie, faktycznie nie. Siema. Jak Światłowid.
Będzie świat.
Dobra, który to jest piąty?
Czwarty.
Piąty.
Czwarty!
No może i czwarty. Dobra, czwarty.
I patrz, jak ładnie.
Młode pokolenie tylko w telefonach.
No cóż.
Jemy jak zawsze bardzo zdrowo, proszę bardzo. Maczek, maklory, fryteczki, wszystko jest na swoim miejscu.
Bo ty, patrzcie, bo jesteśmy w Lublinie, nie? I ogólnie to jest taki ładny mak i to jest piętro wyżej, nie? Tam są schody. Na dowód. Miał być tu gdzieś jakiś taras. Ale... Jest taras!
No ale no to...
Chcę zobaczyć, czy jest miejsce.
Nie są nasze.
Lol. Ej, ludzie, piękny widoczek.
Byliśmy w muzeum jeszcze. To do siedzenia.
Tak, nie myślę, było mega nice.
Nie, było mega nudne, więc y, mogliśmy gdzieś siedzieć. Także w miarę git było. A teraz szukamy maka, ale rozszerzonego grafę trochę nie ogarnia.
Coś ty.
Jesteśmy po jedzonku, zjedzony maczek został. Posiedzieliśmy chwilę w parku. Zjeżdżałam na zjeżdżalni. Idziemy do biedy.
O, to słońce świeci.
Ale ładnie. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Zamość, moi drodzy, Zamość.
Piękna Polka.
Pogłaskać go samą lewo, le, lewą ręką. Głaszczemy. Głaszcz tą snajkę. Taki słodki.
Ej, w ogóle jesteśmy na jakimś placu głównym, no nie? Jest mega... Uuu, mega ładnie.
Tościk. Dzień drugi naszej wycieczki jest już chyba piętnasta, gdzieś po piętnastej. My dzisiaj jesteśmy w Zamościu. Byliśmy właśnie na jedzonku. Mam tylko zdjęcie jedzonka, nie nagrałam jedzonka.
Siemka. Jesteśmy w...
Kozłówce.
No tak, ale to jest muzeum, ale też dom Zamoj Zamojskich.
A jo?
To jest ogród ich. Jeden z pewnie pięćdziesięciu. Pawiany też były.
<laughs> Pawie.
Pawia... <laughs> Jak one?
Pawie.
Pawian. O, i uratowaliśmy pawiany od jedzenia styropianu.
Mega to jest piękne. Tak. J.
No nie pogłaskałam je.
Polkowska. J. Polkowska. Koszcze psa. Pa, pa, pa.
Na pewno wrócę teraz.
Po oku trzeba wytrzeć oczy, bo załzawione.
I teraz na pewno wrócę.
Tu po klacie. Tutaj. A teraz...
No, ale mam energię, nie? Idziemy na trzy krzyże.
Ej, faktycznie jakoś obudziłam się. O Jezu! Ja by się wywróciła.
Trzy krzyże. Nawet nie wiem co to.
Raz, dwa, trzy.
Ale... Ale jest ładnie. Ale ja już się zmęczyłam, zrobiłam takie cardio, że mam dość.
Tam macie yy, Wisłę. Mama do mnie dzwoni.
Ogólnie. O. Pozdrów mamy.
Dobrze.
Dzień dobry, moi drodzy. Witam was. Jesteśmy w Kazimierzu Dolnym.
Przez wiatr nie będzie nic słychać.
Jesteśmy w Kazimierzu Dolnym. Nie jest to taki dolny, bo jest na samej górze. I tak wali wiatr, że nie mogę już.
Jo!
Dostałam przed chwilą kasztanem w buzię.
Mam dowód zbrodni.
I mam takie znieczulenie. Tu dostałam takiego prosto. Tak, kasztana dostałam.
Od kogo?
Od ciebie.
A czemu nie, czemu w dostałaś?
Bo rzuciliśmy się kasztanami. Dostałam kasztanem niestety. Tutaj wąwóz. Tu też wąwóz. Tu drzewo. Tu ja. Dzień dobry, moi drodzy. Witam was. Jesteśmy znowu w Lublinie. Mieliśmy tylko obiad w sumie. Tutaj. I nic więcej.
Co masz tam?
Kupiłam bułkę w Żabce, bo sądzę, że zaraz będę głodna, a teraz wracamy. Będziemy mieć drogę powrotną.
No.
I szczerze, już mi się trochę nie chce.
No ta audica.
Wesele. Wesele.
Epski to. Wbijamy się.
Yy, no. Ej, mogę krzyknąć szczęścia? To będzie...
Dawaj.
Szczęścia życzę!
Ty Polko czerwono się zrobiłeś.
No właśnie zastosowałam trochę.
Poczekaj, no zero pięć.
To na tyle w tym vlogu. Dziękuję bardzo.
Rozkończ.